Cześć! Szymon z tej strony. Witajcie na moim kanale w kolejnym odcinku Przeczytane z biblioteki. Jak tutaj widzicie, to jest kolejny komiksy, są to kolejne komiksy z cyklu Świat Akwilonu. Mamy tutaj trzeci tom elfów o podtytule Biały Elf o czarnym sercu oraz pierwszy tom nowej serii Orki i Gobliny, czyli Turuk. Jeżeli śledzicie mój kanał, to wiecie, że ta seria, ten świat bardzo mi się podoba. Ale przyjrzymy się na początek orkom i goblinom o podtytule właśnie Turuk. Format jest taki jak do tej pory w świecie Akwilonu, czyli A4, miękka oprawa ze skrzydełkami. A tutaj mamy bardzo nietuzinkową opowieść. I co bardzo ważna rzecz, zazwyczaj mieliśmy tak, że mieliśmy bohaterów pozytywnych, w cudzysłowie elfy, bohaterów pozytywnych w cudzysłowie krasnoludy, bohaterów pozytywnych w cudzysłowie ludzie i bohaterów negatywnych, gdzieś tam orki, gobliny, półogry i tak dalej, plątające się gdzieś, czy trzeba z nimi walczyć. Najbardziej oględnie mówiąc. Tutaj mamy sytuację odwrotną, bo mamy tutaj naszego nowego nowego orka, czyli Turuka, który generalnie budzi się pewnego razu, nie bardzo wie gdzie jest, nie wie co się stało, patrzy, jest miasto. Jest sam. Nie pamięta co się wydarzyło. Wchodzi wyżej i nagle się okazuje, że jest na wyspie. Swoją drogą fantastyczna grafika. Fantastyczna grafika. I zaczyna się robić dziwnie i ciekawie. Powoli coś mu tam zaczyna świtać. Nagle odkrywa dziwne miejsce. Na pierwszy rzut oka coś tu jest nie halo. Ucieka. Jest ścigany. Cały czas ktoś na niego poluje, a tu jeszcze tacy, ja bym powiedział, zombie nieumarli. I od tego momentu zaczyna się, jakbym to miał powiedzieć jednym słowem, zombie apokalipsa. Czyli nasz główny bohater musi przetrwać. W pewnym sensie, w pewnym momencie spotyka pewnego rodzaju sojuszników, nie powiem kto i jak, gdzie wrogowie stają się przyjaciółmi, przyjaciółmi mogą stać się wrogami, a generalnie chodzi tylko i wyłącznie po to, żeby zwiać. Fantastyczna grafika, bardzo fajny komiks, bardzo klimatyczny komiks. Dymki narracyjne, opis z perspektywy naszego głównego bohatera Turuka powoduje, że się wczuwamy w jego los i bardzo, ale to bardzo mi się podobała ta historia. Po prostu zombie gonią, trzeba wiać. W tej serii, w tej linii wydawniczej w świecie Akwilonu czegoś takiego jeszcze nie było. Oczywiście to nie są zombie, tylko to tak porównałem, bo to są inne stworzenia, ale coś na kształt zombie. Jak się to zakończy? Zapraszam do przeczytania.
Dobra, tak jak nie powiedziałem tego na wstępie, ale oczywiście te tomy, tak jak poprzednie, są wypożyczone w Bibliotece Głównej Książnicy Beskidzkiej przy ulicy Słowackiego. Natomiast Biały Elf o czarnym sercu to jest już inna opowieść, oczywiście. Mamy tutaj, znowu bym powiedział, że znowu jest coś w rodzaju przedstawienia świata, poszerzenia naszego świata, wiedzy. Tym razem mamy cywilizację białych elfów i generalnie naszego głównego bohatera, który jest przybranym synem pewnego tropiciela, nazwijmy to. I oni mają, nazwijmy to, zadanie, questa, misję do wypełnienia. Muszą upolować białego smoka. Przy czym mówię to tak trochę bardzo ogólnie, upolować białego smoka. Nie powiem wam oczywiście, na czym to polowanie ma polegać i co z tym się ma dalej dziać, ale jest to pewnego rodzaju właśnie zadanie. I zadanie, które powoduje, że pewne postacie, zdarzenia, pewne postacie spotykają, do pewnych rzeczy się przyczyniają i konsekwencje wyborów, tradycji, przyzwyczajeń, zwyczajów ludu, z którego się wychodzą, z którym się wychował nasz główny bohater, powodują pewne problemy. Staram się mówić naokoło, ale chodzi mi o to, że czasami jedna drobna decyzja powoduje, że... Czy drobna? No tak, drobna. Zacznijmy od tego, że drobna decyzja wydawałaby się zrobiona, podjęta w dobrej wierze, w dobrym celu, która na początek nie wydaje się zła, która wydaje się wręcz naturalna, oczywista, może prowadzić do bardzo dalekosiężnych i niekoniecznie przyjemnych konsekwencji. I tutaj w tym komiksie ja odniosłem wrażenie, że było takie kilka takich punktów przełomu. Chyba ze trzy takie kluczowe, które zbiegły się z tym, do czego doprowadził finał historii, że tak określę, o którym oczywiście nie powiem. I te trzy punkty przełomu, które sobie w tej chwili przypominam, one były naturalną reakcją, albo oczywistą, albo prawidłową. No może ten trzeci bardziej naturalną dla zwyczajów białych elfów, niekoniecznie wydaje nam się, wydawałaby się przyjemna, ale więcej, nie wnikając w spoilery, powiedzieć nie chcę. Jeżeli chodzi o dodatki czy coś takiego, no tutaj mamy Mapę, taką jakąś ze zbliżeniem po prostu na wyspy, no i ogólnie mapa świata. Natomiast w Orkach i Goblinach jest ciekawiej. Coś, co do tej pory nie było. A mianowicie zaproszenie, prezentacja nowej serii, nowej w linii wydawniczej, że poszerzamy świat. I przedstawienie bohaterów, którzy będą na łamach tych orków i goblinów. Turuk, Myf, Grim, Sar, Pech, swoją drogą fajne imię, to bardzo mnie ciekawi, kiedy wyjdzie przygoda Pecha, i Ariak. Więc każdy tom ma w sobie coś. Jakbym miał ocenić, które z tych komiksów jest lepszy, to wydaje mi się, że Orki i Gobliny lepiej ze mną rezonował. Ten bohater główny był dla mnie, Turuk był dla mnie ciekawszą postacią, aczkolwiek Biały Elf też jest fantastyczny. Tu są troszeczkę lepsze rysunki, ale oba komiksy są bardzo dobre, oba komiksy polecam, zachęcam do odwiedzania biblioteki. Macie tam mnóstwo komiksów, w tym wszystkie jak dotąd pory wydane komiksy ze świata Akwilonu. Dziękuję bardzo za uwagę. Do następnego razu. Cześć.